Panie Adamie, urodził się pan osiemdziesiąt dziewięć lat temu, w kwietniu tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku. Losy drugiej wojny światowej rzuciły pana bardzo daleko, bo aż na kontynent australijski. Zanim jednak opuścił pan rodzinne strony, wiem, że podjął pan naukę w gimnazjum w Starachowicach, w dzisiejszym pierwszym liceum ogólnokształcącym. Jak wspomina pan tamte młodzieńcze czasy?
No bardzo przyjemnie. Raz, że mieszkałem przez pół roku w wujostwa Daszkowskich, później mieszkałem u przyjaciół moich rodziców Gołaszewskich na Bugaju. E, bardzo się lubiałem z kolegami i z koleżankami. Bardzo przypomina mi się Zosia Lachówna, Jasia Jakubowska, Gabriela Zielińska, no i koledzy, przeważnie Janusz Kośmider, który mieszkał, który był sąsiadem Gołaszewskich. W Starachowicach pamiętam, dyrektor był Francuz. Z profesorów, który najbardziej pamiętam, to był Jasiewicz, który uczył niemieckiego. Przypominam sobie, który nas uczył gimnastyki. On również uczył gimnastyki szkoły zawodowej i uczył nas boksu. To, to bardzo dobrze pamiętam. Jak się nazywał, nie pamiętam. Tak. No co jeszcze mogę wspomnieć? No moje wspomnienia przeważnie, że bardzo lubiłem się z tymi kolegami, z Dzitkiem Gołaszewskim. No i miałem kuzyna, z którym wybieraliśmy się na Węgry. Obaj musieliśmy uciekać, żeby rodzice by nam nie pozwolili uciec z domu, to potajemnie to musieliśmy zrobić. To był Czesiek Kreowski, a jeszcze był Kajtek um, Kański, tak. Tylko dzień przed naszym wyruszeniem w stronę granicy węgierskiej. On zrezygnował, dlatego że ojciec jego stracił posadę w zakładach i mówił, że teraz będzie on musiał pomagać rodzinie. Co jeszcze w Starachowicach mogę powiedzieć? No, najważniejsze, miałem najprzyjemniejsze wspomnienia w Starachowicach.
Panie Adamie, a jak w pana pamięci zachowały się Starachowice jako miasto w tamtych czasach?
No, Starachowice bodajże najba-, najszybciej rozbudowywało się ze wszystkich tych przemysłowych miast w Polsce w tym czasie. Wiem, że ludzie dobrze zarabiali, budowali wspaniałe wille w Starachowicach. No i położenie Starachowic wśród tych lasów było wspaniałe. Tam na Bugaju również mieszkali państwo Jasiewiczowie, z którą bardzo się, z jej starszą, ich córką bardzo się przyjaźniłem. Dlatego muszę wspomnieć to, bo później okazało się, że młodsza jej siostra była matką słynnych Kaczyńskich. I wiem, że jak mój brat z Jadzią robił maturę, to ona mu wspomniała, twój starszy brat chodził z moją siostrą. <laughs> Tak, no, to tym się mogę szczycić, tak.
To była końcówka lat trzydziestych, a więc już trzydziesty ósmy. Wrzesień trzydziestego dziewiątego przerwał tą szczęśliwą młodość. Wiem, że podjął pan wówczas, o czym pan wspomniał, decyzję o ucieczce do Wojska Polskiego, mając wówczas szesnaście siedemnaście lat. Proszę opowiedzieć, jakie przesłanki panem kierowały, jaki miał pan plan i jak to udało się zrealizować.
Zima trzydziestego dziewiątego, czterdziestego roku była niesamowicie sroga, mroźna, były duże śniegi, także trzeba było przeczekać do wiosny. Dowiedzieliśmy się, że najlepiej udać się dwie stacje przed Sanokiem i tam wysiąść, udać się do takiej takiej miejscowości, wioski. Szliśmy tylko w nocy, a w dzień gdzieś w krzakach, w laskach przy, przy, no, przy, odpoczywaliśmy. Napotkaliśmy na Straż Graniczną Węgierską, który nawet strzelali do nas, ale to było z góry, łatwo biegnąć było, taka polanka między.
Stamtąd dostałem bilet, żeby jechać na południe Jugosławii, miejscowość, zaraz, zaraz powiem, Wranie, Wranie, to jest na południu Serbii. I już tam dostaliśmy paszporty z przybranymi nazwiskami. Tak, ja wybrałem sobie nazwisko Mroz... Zapniowski. Tak. No i jechaliśmy legalnie z paszportami pociągiem do Grecji. Nocowaliśmy w, w Salonikach. No, później jechaliśmy pociągiem. Nie wiem, już dosyć długo to było. Wzdłuż całej Turcji, na południe Turcji, do portu Messina. Zatrzymaliśmy się na Cyprze, żeby statek dostał no, wodę świeżą i, i paliwo. No i później tym statkiem dobrnęliśmy do Hajfy w Palestynie. W Hajfie, mi się zdaje, dostaliśmy mundury. No i na drugi dzień pojechaliśmy do obozu w samym środku Palestyny. Latrun się nazywało. To jest pomiędzy Tel Awiwem a Jerozolimą. W Egipcie to ten pierwszy obóz był w Aleksandrii, w porcie, co byłem czasami na warcie, widziałem działa przeciwlotnicze i widziałem bardzo dużo dział były Bofors, Starachowice, nie Starachowice, Made in Poland. Dużo takich dział widziałem.
Tak, w Starachowicach i w Rzeszowie były produkowane armaty na eksport, między innymi właśnie do Wielkiej Brytanii.
Później był rozkaz pakować plecaki do portu. No tam ładują nas przeważnie na kontrtorpedowce. No i jedziemy. Nikt nie wie gdzie, ale po słońcu można było się orientować, jedziemy na zachód. No i domyśleliśmy się, że to widocznie do Tobruku. Nasza funkcja pracy jaka była? Minowanie. Minowanie. To była, drużyna była podzielona na trzy części. Ci, którzy kopali dołki, ci, co przynosili miny i układali przy dołku, no i ci, co uzbrajali tą minę i zasypywali. Co jakieś pięć minut zawsze pocisk wybuchał.
No niedaleko nas pocisk wybucha, no to każdy padł na ziemię, no i z, z powrotem zakładał te miny. No, w zachodnim odcinku, gdzie linie obrony naszej, między, pomiędzy naszej linią a niemiecką były bardzo bliskie. Najbliżej było dziewięćdziesiąt yardów między jedną. Słychać było głosy. Często słuchałeś, słyszałeś, ty pachołku churchillowski ze śląskim akcentem. E, tak, no, myśmy ich wyzywali. Kompania saperów była podzielona na trzy plutony, czy cztery. A każdy pluton na cztery drużyny. Drużynowy, dowódcą naszego plutonu był kapitan Turecki. To jego nazwisko pamiętam. Bardzo lubiany był przez wszystkich i wszyscy mieli do niego niesamowite zaufanie, gdzie w innych plutonach nie mieli do tych dowódców takiego zaufania, jakiego byśmy mieli do tego tureckiego. No drużynowi, bo ja jego pamiętniki czytałem w jakimś magazynie pisane, jak on był w południowej Ameryce, w Wenezueli się osiedlił. I w pamiętnikach był, że był dowódcą tego plutonu, drużyny były, były cztery drużyny i nazwiska. Wszyscy drużynowi byli na S. To był Schwarz, to ciekawe, bo drugi był Schulz, nie, oba niemieckie nazwiska, Szymankiewicz i Sosa. To według tego kapitana wspomnień. No i w pierwszych dniach ten Szymankiewicz, dowódca jednej z tych drużyn, został wysadzony przez swoją własną minę. No, minowało się, to było na południowym odcinku, gdzie linia niemiecka dosyć daleko była od linii obrony, no, na, naszej linii obrony. I to, co mi opowiadali, że to, to nie, niedaleko było tej placówki, co myśmy minowali. Co jakieś pięć minut zawsze pocisk wybuchał.
No niedaleko nas pocisk wybucha, no to każdy padł na ziemię, no i z, po, z powrotem zakładał te miny. No, następny pocisk to samo było. I też mi opowiadali z tej drugiej drużyny, że każdy myślał, że to był pocisk. Jak wstali, patrzą, gdzie jest Szymankiewicz. No ale to szczątki zobaczyli jego ubrania, troszkę kawałek nogi, bo on był pierwszy w przodzie. Najszybciej on uzbrajał te miny. Także troszeczkę trzeba było być bardziej ostrożnym przy tym uzbrajaniu, bo te miny egipskie, coś by zakładali, to była taka jak gdyby miska z blachy, zardzewiałej kompletnie i drugą miską przykryte i tam było dwanaście takich kiełbasek żelenitu. No, także te miny były pordzewiałe okropnie. Także można wpychać ten zapalnik i widocznie w ten sposób wybuch. Niemieckie miny, co byśmy rozbrajali, to było te, te talerzowe. To były ślicznie wykonane. Tam, gdzie zapalnik, to było z miedzi czy z mosiądzu. Ludzie robili sobie te fajki do papierosów z tych, tam gdzie jest otwór na, na zapalnik. No ale jeśli chodzi, skutek wybuchu miny tej czy tej był ten sam. Były dosyć duże straty. Ja, a, to był z plutonu jeden i drużyna też jeden, który był dowódcą ten Schulz, ja przedtem wspomniałem, tej drużyny. Dostali od sierżanta, że pojadą do batalionu czeskiego. Oni mieli se, nie mieli saperów tam na jakieś prace. Ale dwóch ochotników potrzebuje, ten sierżant powiedział, do, na inne na czynności. No, a tu słychał tylko głosy, o, ochotnicy zginęli w dwudziestym roku. To jest tak, wiesz, na ochotnika. No, nikt się nie, zgo-, nie, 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 nie zgłasza. No ale ten sierżant mówi, no to ty, Majcher, taki chojrak był. No dobrze, panie sierżancie. No a kto drugi?
I ten z Legii Cudzoziemskiej, nie ten Dudoń, co ze mną był, tylko Czajkowski, co później mi opowiadał. On poszedł na ochotnika. No i tak się złożyło, że ci ochotnicy przetrwali, a reszta tej drużyny, nawet z szoferem, który nie musiał pracować przy rozbrajaniu min, wszyscy zginęli. W jaki sposób? To miał być wypad na Meduar. Meduar to było największe wzgórze, no, nie powiedziałbym wzgórze, najwyższe wzniesienie nad Tobrukiem, z którego można było widać port, który był bardzo ważny strategicznie. Miał być wypad na ten Meduar. No i żeby był wypad, tam budowali drogę w stronę tego zachodniego odcinka. No i przechodził ten samochód, zdawało się, że już jest droga zrobiona przez tę drużynę, tą, co była wysłana, drużyna ta pierwsza plutonu pierwszego. No i wydobywali i znowu jeszcze głębiej też się okazywały miny. No i jakiś tam samochód, już było gotowe, jakiś samochód przechodził i znowu wypał był miny. Także oni okropnie ciężko musieli pracować, bo to musiało być skończone przed wieczorem. I nawet ten kierowca, który nie musiał być zobowiązany i zawsze się wyśmiewał, miny to nie moja rzecz, ale wtedy musiał, miał, pod, podczuwał się do obowiązku, żeby pomagać kumplom, pomagał, no i wszyscy zginęli, bo był taki wielki wybuch. A co się okazało, że tam rzadko są deszcze, ale jak jest deszcz, to jest taka okropna ulewa, że te zbocza się no, z, deszcz, z wodą w dolinę i to wszystko z tą gliną i z minami. I to było warstwy tych min, bo to było zamulone, nie wiadomo jak wysoko. I prawdopodobnie jedna z bomb, która była używana jako minę, wtedy wybuchła.
No i jak to się stało, że ostatecznie z wojsk saperskich przeniósł się pan do lotnictwa?
Nie, no to proszę pana, po W powrocie z Tobruku pół brygady dostała urlop, dwa tygodnie, następne dwa tygodnie, druga połowa. Tak. Później usłyszeliśmy, że tym, którzy brakuje rok do matury, do małej matury, mogą robić maturę, tą małą maturę w Tel Awiwie. To niby, że już po małej maturze mogłeś iść na podchorążówkę. Może im brakowało oficerów czy coś. No. W każdym razie dostaliśmy sześciomiesięczny urlop w Tel Awiwie. My jedziemy, ale dowiedzieliśmy się, że jest komisja, która bierze do lotnictwa. No i później statkiem yy, z powrotem do Suezu i statkiem, to francuski yy, statek Ile-de-France, który był przerobiony na, no, na, na, prze, przewóz wojska. No, z Suezu do Darbin, do da, Durban, to jest w południowej Afryce, tam też duże oddziały wojska południowoafrykańskiego się załadowało. W sumie było dwanaście tysięcy wojska na tym statku. Ja. Następny port, jakim się zatrzymaliśmy, nikt by nie zgadł. Rio de Janeiro. Z Rio de Janeiro z powrotem do zachodniej Afryki, do Freetown, a stamtąd tak daleko na północ pomiędzy Grenlandią a Islandią, że raz wyszłem w nocy po grze w karty na pokład i było widno.
Panie Adamie, dotarliście już do Anglii tą długą trasą morską. No i czekało was szkolenie. Długie, ciężkie, żmudne szkolenie lotnicze. Może pan powiedzieć, jak ono przebiegało?
No nie, nie zaczęło się od razu, trzeba było czekać na swoją kolejkę. Byliśmy zatrudnieni w różnych obozach, różne funkcje żeśmy pełnili. Nim dostaliśmy się na ten kurs szkoleniowy. Pierwszy kurs był koło Sheffieldu, nie pamiętam miejscowości. Później drugi kurs był w Hackney, to jest siedem mil na północ od Nottinghamu. W Hackney już żeśmy zaczęli latać na Tiger Mothach. To dwupłatowce. Bardzo wolne, ale bardzo bezpieczne, bo czasami było tak, że zabrakło benzyny i można go było używać jak glider, no, szybowiec, Następny kurs był w Newton, to jest na południe od Nottinghamu. Tam ci, którzy szkolili się na myśliwców, latali na Harvardach albo Masters. Ci zaś na bombowców, którzy się szkolili, latali na Oxfordach. To jest dwusilnikowy samolot. Lekcje, jakie się brało, jeżeli chodzi o nawigację, to był inny samolot, Ansett, też szkoleniowy samolot. Później wojna już się skończyła, no to się bimbało, bo wiedzieliśmy, że nie będziemy mogli brać udziału nad, no, zbrojnego nad Niemcami. Także już nie braliśmy tych lekcji poważnie. Także często robiliśmy takie rzeczy, które normalnie byśmy nie, nie robili, chcąc skończyć ten kurs lotniczy. Na przykład lata, niskie latanie, które było zabronione, ale które było okropnie fascynujące. Także wiem, że przy końcu kursu już brali tych na końcowe egzaminy, tych, którzy chcieli pozostać na zawodowstwo, na stałe. I dużo moich kolegów zostało na tym kursie. Ja, większość zasadniczo chciała iść jak najszybciej do cywila.
No właśnie, panie Adamie, wojna się skończyła, czas wracać do domu. Pan pozostał na, na emigracji. Czy to była łatwa decyzja?
Proszę pana, wiem, że polski rząd, ten w Polsce, wydał rozporządzenie. Ci, którzy brali udział w wojnie w siłach zbrojnych pod rządem angielskim, jeżeli nie wrócą z powrotem do Polski i wydali nawet datę, do tej daty nie wrócą, tracą polskie obywatelstwo. No, ja pragnąłem wrócić do Polski, no ale będąc jeszcze młodym i zaprzyjaźniłem się z dużą grupą Australijczyków, którzy mieli charakter podobnie do mojego, lubili się bawić, lubili w karty grywać, lubili, no, lubili być mieć przygody. Podobała mi się Australia. Gdy okazało się, że możemy emigrować do Australii. Ale tylko ci, którzy służyli w Tobruku, bo Australijski Związek Szczurów w Tobruku niby sponsorował nas, ale tylko tych, którzy byli w Tobruku. Melbourne był obóz wojskowy. No tam zostaliśmy zdemobilizowani, bo dotąd braliśmy normalny żołd, jaki nam przysługiwał. Także było bardzo dobrze, bo rząd nie był taki niski. E, no i stamtąd statkiem pojechaliśmy na Tasmanię, gdzie przeznaczyli nas do budowy różnych tam.
Panie Adamie, serdecznie dziękuję panu za tą rozmowę. Życzę dalszych lat w zdrowiu. No i mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze raz w Starachowicach.
Ja